Cześć! Dziś chaturanga dandasana, czyli pozycja kija. Pozycja trudna i pozycja wymagająca dużej siły, dużego zaangażowania i poprawnej postawy. Bardzo ważne jest w tej pozycji, żeby pilnować jakości jej wykonania, bo to ma ogromny wpływ na to, jak będziesz w niej pracować, jak i czy Twoje ciało będzie bezpieczne. Zapraszam. Najpierw chciałam pokazać Wam e, i wyjaśnić, jak powinieneś poprawnie zrobić chaturangę, na co musisz zwrócić uwagę. Potem przejdziemy przez warianty, które mogą Ci ułatwić wykonanie tej pozycji, jeżeli jest ona dla Ciebie zbyt trudna, i warianty, które pomogą Ci uzyskać siłę do tego, żebyś mógł dojść stopniowo do tej pełnej pozycji. A na końcu pogadamy o błędach i o tym, czego nie robić w tej pozycji. Więc zacznijmy najpierw od pełnej pozycji. E, może najpierw łatwiej będzie, jeżeli Wam ją pokażę. Zaczynasz w podporze przodem, z którego przejdziemy sobie do deski, czyli mamy ciało, będziemy mieć ciało oparte na dłoniach i na palcach stóp. Pośladki napięte, <clears throat> brzuch aktywny, łopatki płasko ułożone na plecach, mocno ramionami aktywnie odpychasz się od maty, głowa jest wysoko tyłem głowy. Głęboki wdech i z wydechem, trzymając łokcie blisko ciała, schodzimy nisko. Możemy przejść do psa z głową w górę lub wrócić po prostu do góry. Pierwsza rzecz, idąc od dołu, to jest to, że Twoje nogi i Twoje pośladki powinny być aktywne w tej pozycji. Twój brzuch powinien być aktywny. Ty już w pozycji deski zadbaj o to, żeby Twój brzuch mocno pracował, starając się, żeby Twój kręgosłup był ustawiony neutralnie. Łopatki płasko ułożone na plecach, czyli nie wypychasz się tutaj pomiędzy łopatkami, ale przede wszystkim się nie zapadasz, ok? Czyli łopatki nie wystają jak takie skrzydełka z tyłu, tylko chciałbyś, żeby one były bardzo równo rozłożone na plecach. I do tego naprawdę bardzo pomaga to, jeżeli się nagrasz i zobaczysz, jak Twoje łopatki w tym kiju wyglądają, bo jeżeli one nie wyglądają, jeżeli one odstają, to znaczy, że Twój zębaty przedni jest słaby, on nie trzyma tych łopatek w miejscu, trzeba nad tym popracować. Być może wtedy nie schodź nisko, tylko schodź do bardzo małego zgięcia w rękach, dotąd, dokąd możesz te łopatki utrzymać. I głowa. Głowa jest też bardzo ważnym elementem tej pozycji, bo tutaj nie powinniśmy tej głowy ani wysuwać do przodu brodą, ani nie powinniśmy jej pozwalać opadać jakkolwiek, tylko znowu podnieść ją tyłem głowy do sufitu, ustawić te łopatki i jeszcze raz głęboki wdech i z wydechem. I zobacz, możesz zejść tutaj, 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 albo do samej ziemi. I to jest właśnie pierwszy wariant, który może Ci bardzo ułatwić wykonanie pozycji, jeśli nie masz siły zatrzymać się nad ziemią. To dobrym pomysłem będzie to, żeby w jak najbardziej kontrolowany sposób starać się obniżyć. Jeżeli to, jak się obniżasz, nie jest kontrolowane, widzisz, że nie trzymasz ciała, bo na przykład łopatki odstają, pośladki nie są aktywne, to dużo lepszym sposobem będzie zdjęcie e, części ciężaru z ramion, przerzucenie go na biodra poprzez oparcie kolan. Wtedy cały czas mamy dłonie na macie, a, ale nie zaczynamy z deski, tylko mamy kolana oparte. Ale tutaj znowu całe ciało jest jak jedna linia, pośladki są napięte, brzuch jest aktywny, znowu te łopatki są ułożone na plecach, tak przytulone po jednej i po drugiej e, stronie ciała. Głowa jest wysoko tyłem głowy i w pozycji kija wyobraź sobie, że twoje ciało tutaj od kolana aż do głowy, ono się nie rusza, to znaczy nie schodzi najpierw głowa, nie schodzi najpierw pupa, tylko ono, ty, ruch zachodzi tylko w ramionach. Możesz próbować traktować to jak pompkę, czyli próbować wrócić z powrotem do góry. To sprawi, że bardzo się wzmocnisz i aktywujesz też mięśnie, które yy, pracują po drugiej stronie, co będzie dużym plusem, dlatego że mało ich w jodze, e, mało je w jodze włączamy. Jeżeli e, nie możesz się w tej pozycji zatrzymać nad ziemią, ani tym bardziej odepchnąć do góry, to też polecam Ci albo schodzić w kontrolowany sposób do dołu, albo e, zginać ramiona minimalnie tylko, ale kontrolując całą postawę. I przede wszystkim skupić się na tym, żeby, żeby Twoja pozycja rzeczywiście była świetna i to Ci da bardzo dużą siłę do tego, żeby tę pozycję w końcu zbudować. To jest taka pozycja, która bardzo potrafi Uczyć cierpliwości. I to jest też super, dlatego że e, możemy ją sobie ułatwiać w pewne sposoby, ale ważne jest to, żeby jakby nie oszukiwać swojego ciała, nie robić jej w sposób niefajny, niedobry, nieefektywny, bo to się odbije na Twoim ciele negatywnie. No i właśnie teraz przejdziemy do tego, czego w tej pozycji nie chcemy robić. Pierwsza rzecz to jest wysuwanie ramion do przodu. Druga rzecz to jest opuszczanie głowy lub zadzieranie jej do góry. Trzecia rzecz to jest opuszczanie ramion najpierw, takie nurkowanie ramionami, wypychanie pupy do góry. I czwarta rzecz to jest najpierw opuszczanie pupy. Naprawdę świetnym narzędziem do tego, żeby sprawdzić, jak Twoja chaturanga wygląda, będzie to, jeżeli się nagrasz, bardzo dobrze zobaczysz swoje błędy od razu. Teraz szybko Wam pokażę te cztery e, chyba najczęstsze błędy, które można spotkać, ale wiadomo, że każdy z nas jest inny i możesz mieć problem z czymś zupełnie innym w trakcie wykonywania w tej pozycji. Wtedy daj mi znać w komentarzu i postaram się pomóc. Pierwszy błąd to jest wysuwanie brody, e, przepraszam, to jest wysuwanie ramion do przodu, czyli z pozycji podporu przodem, na dłoniach i e, stopach. Zamiast zostać tutaj i stąd się obniżać, najpierw przesuwasz wagę ciała do przodu i dopiero schodzisz do dołu. I to jest potencjalnie niebezpieczne dla Twoich ramion, dlatego że, dlatego że one są narażone na dużo większe obciążenie. Mm. Dodatkowo dużym minusem tego wariantu jest to, że przynajmniej dla mnie on jest dużo łatwiejszy. I dużo łatwiej jest zejść do takiego pełnego zgięcia dziewięćdziesiąt stopni, co powoduje, że wiele osób będzie go robić, będzie wysuwać najpierw te ramiona do przodu, dlatego że wtedy ta chaturanga wygląda tak, jak jesteśmy trochę do tego przyzwyczajeni. Jeżeli wyszukujesz gdzieś pozycję i widzisz zdjęcia, no to najczęściej w zdjęciu osoby mają właśnie kąt dziewięćdziesiąt stopni w łokciu. Ale bardzo dobrze byłoby, gdybyś się nie na tym skupiał, bo nie ten kąt jest w łokciu najważniejszy, ale to, jak Twoje ciało jest zaangażowane. I wysuwanie ramion do przodu będzie jedną z rzeczy, która potencjalnie może uszkodzić Twoje ramiona.
Druga kwestia to jest właśnie kwestia głowy, czyli zamiast głowa wysoko tyłem głowy podniesiona, może być albo zadarta, albo opuszczona, po prostu niezaangażowana. I tutaj cała reszta mocno pracuje, ale jeśli ta głowa jest nisko, to uwierzcie mi, o, że jest dużo ciężej tę pozycję wykonać, dlatego że ta głowa po prostu ciąży do przodu. Kolejne dwa błędy to są biodra lub e, klatka, czyli całe ciało e, chcesz, żeby jak kij pochylało się do ziemi. Nie możesz pozwolić na to, żeby albo barki, albo pupa najpierw pochylały się do dołu. Chcesz, żeby wszystko było tak samo zaangażowane i żeby to pochylanie było kontrolowane. Jeżeli widzisz, że twoje biodra dużo szybciej opadły na matę niż klatka lub odwrotnie, już ramionami prawie nurkujesz w matę, a biodra są wysoko, pupa jest wypięta, no to jest oczywisty sygnał, że, tych, że nie angażujesz poprawnie mięśni w tej pozycji. I może to doprowadzić zarówno do tego, że nie wzmocnisz się wystarczająco szybko, jak i może narazić Cię na kontuzję. I wiem, że będzie wiele osób, które będą robić niekoniecznie najlepszą wersję chaturangi, a będą ćwiczyć wiele lat bez żadnego problemu i jak najbardziej to się zdarza, ale jeżeli zależy Ci na tym, żeby po jodze czuć się świetnie, żeby Twoje ciało było zdrowe i silne, to bardzo polecam Ci zastanowić się nad tym, jak Twoja chaturanga powinna wyglądać, zwłaszcza jeżeli jesteś początkujący i jest to dla Ciebie trudna pozycja. Jeżeli też ćwiczysz rodzaj jogi, w którym wykonujesz wiele powitań słońca e, lub ćwiczysz w tak zwanym cyklu vinyasy, czyli vinyasę albo ashtangę, e, w którym po prostu po, e, tych kijów wykonujesz bardzo, bardzo, bardzo dużo, e, to mm, myślę, że bardzo warto zwrócić uwagę na jakość tej pozycji. E, Czasem też nie warto jej wykonywać być może tak dużo, to znaczy jeżeli czujesz, że twój dziesiąty kij na zajęciach bardzo się różni od pierwszego, zwłaszcza jeżeli jest szybkie tempo i ciężko jest Ci utrzymać to zaangażowanie w pozycji, to pomiń tą pozycję, zostań w desce, a z deski przejdź do psa z głową w górę.
Na pewno Tobie się nic nie stanie, Twoja praktyka na tym nie ucierpi, a dzięki temu, że nie będziesz przeciążać mięśni i nie będziesz wprowadzać swojego ciała w taki ruch, który nie do końca Twoje mięśnie wspierają, na pewno to się odbije pozytywnie na Twojej praktyce. Na dziś to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał i spełnił Wasze oczekiwania, poprawi Waszą pozycję. Jeżeli chcecie się pochwalić swoimi wynikami, ja zapraszam Was na grupę Jogini Bez Granic na Facebooku. Możecie też wysłać do mnie wiadomość z Waszymi chaturangami. Jeżeli macie też inne pytania po prostu, to bardzo proszę o komentarze pod filmem. Jeżeli ten film uważacie za przydatny, będzie mi miło, jeżeli go polubicie i być może udostępnicie komuś, komu może się przydać. Jeżeli więcej tego typu treści Cię interesuje, zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału i zapraszam do innych filmów. Do zobaczenia.